Dzień dobry, Polsko. Prognoza pogody dla Polski szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W Warszawie słonecznie z lekkim zachmurzeniem. Od osiemnastu do dwudziestu sześciu stopni. Wilgotność pięćdziesiąt pięć procent. Wiatr zachodni dziesięć do piętnastu kilometrów na godzinę. Idealny na spacer po Starówce. Weź krem z filtrem. W Krakowie ciepło od dziewiętnastu do dwudziestu siedmiu stopni, wilgotność pięćdziesiąt procent, wiatr południowy pięć do dziesięciu kilometrów na godzinę. Świetny na Wawel. Uwaga w Gdańsku. Straszliwe ulewy mogą zalać wybrzeże od siedemnastu do dwudziestu trzech stopni, wilgotność siedemdziesiąt procent, silny wiatr północno-zachodni piętnaście do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Parasole i kurtki przeciwdeszczowe obowiązkowe. We Wrocławiu słonecznie dziewiętnaście do dwudziestu ośmiu stopni, wilgotność pięćdziesiąt procent, wiatr zachodni dziesięć do piętnastu kilometrów na godzinę, idealny na rynek. Nocą bezchmurnie, szesnaście stopni w Warszawie, siedemnaście w Krakowie, piętnaście w Gdańsku, osiemnaście we Wrocławiu. Indeks U V umiarkowany, poza Gdańskiem krem potrzebny. Typowe lato, ale na północy uważaj na powodzie. W Gdańsku planuj wizyty w muzeach lub galeriach. Do zobaczenia, Polsko!